Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcineczku z Gothica dwa na modyfikacji Dirty Swamp. No cóż, rozdajemy pomału wodę wszystkim tutaj obecnym.
Mam tutaj wodę dla ciebie.
Dziękuję, przyjacielu.
Co tu tak siedzisz?
To dłuższa historia. Pewnie chciałbyś jej wysłuchać, co? Ale musisz wiedzieć, że stary Ginter nie jest specjalnie dobry w opowiadaniu historii.
Opowiedz, co mi szkodzi.
A więc to było tak. Pracowałem nieco dalej, w głąb, ponieważ wolę wykonywać pracę samotnie. Kiedy inni kręcą się wokół mnie, zawsze wpadam w nerwy i przestaję pracować. Kiedyś przed dwoma tygodniami, przechodząc, znalazłem jajo. Na początku nic sobie z tego nie robiłem. Gdy pewnego dnia chciałem mu się przyjrzeć, już go tam nie było. Zamiast tego pojawiło się to wielkie bydle i natychmiast wziąłem nogi za pas. Mógłbyś się tego czegoś dla mnie pozbyć?
Zobaczę, co da się zrobić.
No nie wiem, czy mógłbym się tego pozbyć, no bo to pewnie pełzacz jest, nie? O, tu są jeszcze ci kolejni aspirujący.
Hej ty! Przyniosłem ci wodę.
Dzięki, stary. W gębie mi już zaschło.
Dobra, to już wszyscy byśmy rozdali, czy ewentualnie jak rozdamy nadmiar wody, co posiadam, to dostanę dodatkowe doświadczenie.
Hej ty! Przyniosłem ci wodę.
Czy możesz mi dać spo... Ach, loda. Dzięki.
Możesz dać mi spokój? <laughs> Ale wydaje mi się, że jeszcze tam w tunelach ktoś był, nie? Ale dobra, teoretycznie rozdane. Mamy dużą kulę ognia. Aspirujący buntownik. Dobra, czy my ciebie rozwalimy? Nie, rzuciłem czaru. Dobra, musimy się bardziej skupić na tym. No i nie pij miksturki. Co za człowiek. Dobra, przynajmniej coś zdobyliśmy. Żyła złota mogę wydobyć? Ocena zdolności trzydzieści pięć procent. No to nieźle, może jakaś bryłka wpadnie? Jeden samorodek. Dobra, coś tam wpada, nie?
Okej, coś tam jeszcze wpadło. A ta plama krwi będzie tak na mnie cały czas?
Hej! Co tu robisz?
Nie znam cię, nie lubię cię. Nie stój tutaj.
Okej, a jakbyśmy się zapisali i wczytali giereczkę, to ta plama zniknie krwi. Dobra, zniknęła. Czy ja znowu miksturę wypiłem jakąś? Dajcie sobie spokój, jeśli o to chodzi.
Hej!
Aha, czyli tu już więcej nie mam wody, dla nich nie mogę rozdać?
Hej!
Wiecie, lepiej sprawdzić, bo może, może akurat się uda, nie?
Hej ty! Powinienem był... Hej ty!
Ale chyba niekoniecznie.
Hej ty! Hej ty!
Okej. Strażnik. Strażnik. Dobra, a czy tutaj właśnie jest kuferek?
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Skrzyneczka, jakiś zwój. O, duża kula ognia odzyskana. Strój farmera, kilof. Okej, czyli nic mi nie powiedzieli, że tutaj ich okradłem. Ale za to, że wydobyłem pewnie bryłki, bo to złote samorodki, a bryłki to jest co innego, nie? Dziesiąt bryłek było w sakiewce. O chłopie. Trzeba by tu przyjść, jak oni nie będą pracować, nie? Dobra, ale chyba kowal może nam mm, przetopić te bryłki, tak mi się wydaje, bo jak będziemy mieć je w ekwipunku, to wydaje mi się, że oni będą chcieli nam je zabrać, jeśli o to chodzi.
Mógłbyś przetopić dla mnie złote samorodki?
Kiepski byłby ze mnie kowal, gdybym tego nie potrafił, ale wątpię, byś jakieś posiadał. W końcu nie wolno ci ich wydobywać, prawda?
Cóż,
Ech, nieważne. Przynajmniej trochę na tym zarobię. Tylko lepiej nie daj się złapać strażnikom. Bardzo nie lubią, kiedy ktoś ich odziera ze złota.
postaram się.
Dostaniesz ode mnie pięć bryłek złota za każdy samorodek, jaki mi przyniesiesz. Na więcej nie licz, inaczej kupcy szybko nabiorą podejrzeń, kiedy ich stragany zaczną świecić pustkami.
Okej.
Mam
O, jeszcze doświadczenie przy okazji, super. Może być, to się może kiedyś przydać, nie? Dobra, skoro mamy złoto, to moglibyśmy nauczyć się umiejętności. Mamy piętnaście punktów, więc siedem wydamy na naukę.
Aldo, ty uczyłeś, nie?
Chciałbym się nauczyć oprawiać zwierzynę.
W porządku. Słuchaj uważnie. Będą cię interesować kły, rogi, pazury i tym podobne. W skrócie wszystko, co ma jakąkolwiek wartość. Nie śpiesz się z tym, żeby nie zrobić niepotrzebnych zadrapań. I mam nadzieję, że nie muszę wspominać, że zęby wyrywa się z martwych zwierząt.
Będę o tym pamiętał.
Aha, czyli co, po prostu wszystkiego się nauczyłem? Preparowanie zwierząt. Tak, fajnie. <laughs> To nie dość, że siłka wpadła, to jeszcze przy okazji trochę pieniążków zarobimy na tym. Ale te mnie kuferki strasznie korcą. Tylko tamten będzie sobie stał, nie? W tamtym miejscu, prawda? Na górze. I gościu.
Hej ty! Szukam złodzieja, który nabawił się kłopotów w obozie.
Doprawdy. I dlaczego przychodzisz z tym do mnie?
Od czegoś trzeba zacząć.
Oszczędź mi swoich pytań. Ja zajęty jestem.
Czym? Staniem bezczynnie?
Jesteś strasznie pyskaty jak na świeżaka. Uważaj, żeby nie przyprawiło cię to o zgubę.
Okej, ale ty będziesz pilnować, tak? O, najgorzej. A czy tu nie było jeszcze jakiegoś kuferka przypadkiem gdzieś schowanego takiego? Mi się wydaje, że... Eh, no, Giereczko, wypuść mnie. O, dziękuję, Giereczko. Ukrytego gdzieś w zaroślach. Właśnie jest, skórzany mieszek i...
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Ale wydaje mi się, że w którejś z tych chat nie otworzyłem jeszcze kuferka. Tego? Nie. To może w tej drugiej chacie nie otworzyłem. Właśnie tego. Tylko pytanie, czy tamten będzie zdenerwowany. dwadzieścia dwie bryłki. Fajnie, fajnie. A w sakiewce ile mamy? dwadzieścia pięć. To możemy sobie trzy, kolekcjonować sakiewki. A czy ci aspirujący ludzie sobie będą gdzieś tam przechodzić i tak dalej? Tam był jeszcze kuferek. Pytanie, czy nie powinienem gdzieś dostać czegoś? Yy.
Dlaczego nie mogę wydobyć trochę złota dla siebie?
Przecież widzisz, że nie ma tu miejsca dla ciebie. Poza tym i tak nie wolno by ci było go sobie przywłaszczyć.
Dlaczego?
Potrzebujemy tego złota, aby móc załatwiać towary ze zewnętrznego świata. Ach, jak to pięknie potrafi być na tych bagnach. W końcu alkohol skądś trzeba brać. <laughs>
Mógłbyś mi pomóc dołączyć do obozu?
Ech, a cóż mi do tego? Odkąd kopalnia pełna, to Raj sam się wszystkim zajmuje. Nawet jeśli uważam jego nowy system za nieco przesadzony.
Co masz na myśli?
Daj spokój. Nie dość, że musisz przekonać do siebie Raja, to jeszcze masz na karku tego szakala razem ze swoimi opryszkami. A to i tak nie koniec. Dochodzi do tego jeszcze krzykacz i jego zapita załoga. No i o Hektorze i jego bandzie najemników chyba nie trzeba wspominać. Nikt nie zdoła ich wszystkich do siebie przekonać.
Toś mi dodał otuchy.
Ostatni, który tego próbował, szybko się stąd wyniósł.
Wspomniałeś o jakimś człowieku, który zwiał jeszcze przed dołączeniem do obozu.
Ta, dziwny jegomość, tyle ci powiem. Ale głowę to miał chłopak nie od parady. Hmm, coś na N się nazywał. Może Nory? Ja tam nie wiem. Wszyscy nowi wyglądają tak samo.
To dlaczego po prostu nie pracował w kopalni?
Pytaj mnie, a ja ciebie. Pewnie miał klaustrofobię albo coś.
I dokąd się udał?
O ile mi wiadomo, mieszka teraz gdzieś pośrodku bagna. Może właśnie tam go zastaniesz.
O.
Na pewno ci tę historię opowie.
Skąd pochodzą ci wszyscy górnicy?
Zewsząd. Dużo się dzieje od czasu rozpoczęcia przez króla wojny z orkami. Właściwie nikt nie czuje się pewnie. A że akurat jest sobie obóz, który wita opozycjonistów króla z otwartymi ramionami, sporo się chętnych zleciało.
O co biega z tą wojną?
To właśnie najgorsze w tej historii. Ten czub w koronie trzyma swój pieprzony język skrzętnie za zębami. Nikt nie wie, co się dzieje. I ja za niego walczyłem. Do diabła! A ten stary dziad tak po prostu zostawia nas na lodzie.
Jak długo trzeba pracować w kopalni?
To wszystko zależy od tego, jak dany delikwent się prowadzi. Niektórzy uwijają się w trzy miesiące, a inni są tu już od sześciu i nawet nie są członkami obozu.
Nie jest to trochę niesprawiedliwe?
Nie wyjeżdżaj mi tu ze swoją sprawiedliwością. Czy ty musisz doglądać bandy spoconych ludzi w tej zapchlonej dziurze?
No cóż.
Tak myślałem.
Dobra, ale robią się pomału puste te żyły złota, więc możemy troszeczkę pokopać, wiecie, zawsze coś tam wpadnie. A czy wy jesteście na mnie źli, że ja kopię? Nie żartujcie sobie nawet. O nie! Biją mnie za to, że wydobywam złoto? Aha, czyli ja się zapisałem tu dopiero.
No dobra. Przegadam z nim znowu wszystko. Dobra. Nie żartujcie sobie, że wypił mi teraz miksturkę many. Ten człowiek mnie denerwuje. Dlaczego jak wciskam randomowe przyciski, tak się dzieje? Wybaczcie, zaraz wracamy znowu. Dobra, ta modyfikacja strasznie mnie troluje. Yy, zaczynam nagrywanie dla was, piję jakąś miksturkę. Yy, robię cięcie, znowu piję jakieś miksturki. No po prostu szaleństwo.
Twoja bestia to już przeszłość.
Dziękuję. Nareszcie będę mógł wrócić do pracy. Może Dirk da ci jakiś podarunek z naszego obozu jako podziękowanie. Powiedz mu, że przychodzisz od Gintera.
Dirk? Dobra, ty będziesz kopał tutaj, nie? Tą rudę, co już wykopałem. Okej. Ale jak ci wszyscy by sobie...
Słyszałem, że wspomogłeś Gintera.
O?
Dobra robota. Mógł mnie po prostu zawołać, ale skoro problem już się rozwiązał...
Leniwy dupek.
Masz tu parę bryłek złota za te zmagania. Dość ich tu wokół.
Hmm, czterdzieści bryłek to już jest solidna ilość. No, warto pomagać. A przy okazji mamy chyba już wykonane zadanie. Trzeba będzie tu przyjść, jak powiedzmy chłopaki sobie trochę popracują. Może pójdą na jakąś przerwę i tak dalej, a ten Dirk cały. Mm, nie wiem, kim jest Dirk. Kyle, ale rozdałem wodę.
Hej! Rozdałem wodę.
Mam nadzieję, że sprawiedliwie to załatwiłeś.
Tak jest.
W takim razie szepnę Rayowi dobre słówko o tobie. I jeśli chcesz, mogę ci teraz wyjaśnić zasady strzelania z kuszy.
Ty też walczysz na arenie?
Nie, to nie dla mnie. Z reguły preferuję kuszę, a ta, jak zapewne wiesz, nie jest zbyt mile widziana w trakcie walki wręcz. <laughs> Tak między nami, obecny mistrz areny i tak nie miałby ze mną żadnych szans.
Mm, dobra, to chyba wystarczy. A ten cały Dirk, cały Lars. Ty jesteś chyba mistrzem areny, a Dirk? Ha, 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 ha. O, ci się zaczynają zmywać. Więc może akurat zrobią się puste tutaj. Wiecie, że nie będzie praktycznie ludzi, chyba że ty powiesz mi, e, nieładnie tak kopać. Właśnie, rzucą się na mnie zaraz. Prawda? O ile umiejętności mi powpadało w czasie tego kopania.
A no właśnie, dlaczego oni mnie tu kopią? Biją? Co za gnidy parszywe. Może tutaj jest jakaś niepilnowana. Nie no, wszystko jest pilnowane. Muszę znaleźć taką, wiecie, nie na widoku, żeby tu nikt się nie kręcił. A przy okazji przydałby mi się ten cały kluczyk do tego kuferka.
Kim jesteś?
Nazywam się Brunto. A ty? Coś za jeden. Jeszcze cię tu nie widziałem.
Jestem nowy.
No, skoro tak, <laughs> to witamy w naszej kopalni. Jeśli potrzebujesz kilofa, rozejrzyj się przy tym miszmaszu za mną. A, i dobra rada ode mnie. Nie wynoś stąd ze sobą za wiele bryłek złota. Inaczej mój kolega Dirk może się ostro wkurzyć.
A nie powinieneś raczej pilnować, bym w ogóle nie podprowadzał złota?
A rób ta, co chce ta. W końcu od tego mam Dirka.
Czego tak pilnujesz?
Rzeczy, które akurat na ten moment nie są obozowi potrzebne. Na przykład stare pancerze, bronie czy narzędzia.
Czyli rzeczy, których nikt nie potrzebuje.
Na pewno znajdzie się jeszcze kiedyś dla nich zastosowanie, jeśli tylko zajdzie taka potrzeba. Dlatego pilnowanie to tam chyba zbyt dużo powiedziane. <laughs> Bardziej dbam o to, żeby nikt z nimi przypadkiem nic głupiego nie odstawił.
Nie przykrzy ci się takie ciągłe stróżowanie przez cały dzień?
Właściwie to tak niestety jest.
A mogę ci coś zaoferować? Dobra, ale ten Dirk sobie tutaj chodzi, chodzi, chodzi. Ale dobra, ci sobie kopią, to są w takich odstępach zrobieni, żeby po prostu... O, może... Dobra. Tu są dwie, dwie bryłki do wykopania. Może się uda akurat, żeby nikt mnie nie przyłapał. Dawaj, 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 dawaj. Mocno uderz. I nikt się nie denerwuje? Chyba nikt. To kopiemy dalej. <laughs> Wiecie, no to jest zysk nie tylko doświadczenia, ale i pieniążków, czego nam właściwie bardzo potrzeba. Bo może kupimy sobie jakieś pierścionki na zręczność, chyba że coś tam, wiecie, uda się mm, znaleźć. Dobra, ten sobie kopie i raczej nic mu nie zrobimy, żeby przestał kopać. Ten sobie idzie. Okej, odchodzą. Fajnie. dwudziesta trzecia i sobie poszli. Nic, poważnie nic nie zostało? Chłopaki, jak tak można?
No dobra, ale jakby się udało tutaj powydobywać co nieco, to bym się nie pogniewał. Ale ten cały Dirk będzie nas pewnie tutaj pilnował, żebyśmy za mocno tutaj nie okradli wszystkiego. A poza tym trzeba będzie jakoś myknąć, żeby nas nie przyuważył, że mamy ze sobą bryłki złota. No, dawaj. No. Dobra, przyuważył nas, bo pewnie zmieniał lokalizację, nie? Czy po prostu nas zauważył? Dobra, z tej strony będę lepiej go widział, że tutaj idzie. Okej, idzie, więc trzeba teraz skończyć kopanie. <laughs> Zapiszmy się. O. Opie. Skoro ty jesteś tam, to ja będę tu. Stąd mnie zauważysz? Miejmy nadzieję, że niekoniecznie. Jejku, takich kradzieży złota to jeszcze chyba nigdy nie miałem na żadnej modyfikacji, ani w żadnym goticzku, żeby tak o, z kopaniem złota powiedzmy było, że no, uda się. Uderz mocno. Dobra. Nie no, on to po prostu jest jakimś troll.
Chyba nie zamierzasz brać ze sobą... Czekaj tylko.
O nie, to on... Musimy go jeszcze uniknąć, żeby... Żeby z nami nie, nie zagadał nas. <laughs> Chłopie. Nie no, to po prostu jest jakieś szaleństwo. Dobra, trzeba się zapisać i oczywiście trzeba będzie tak wykombinować, żeby on nas nie przyuważył. Dobra. Zaczyna iść. To co, idziemy sobie, sprzedamy to złoto u kowala i będziemy czyści i możemy kopać dalej, nie? <laughs> Ojejku, to będzie trudne. To będzie trudne, żeby się wzbogacić, chłopie. Słuchaj, o ty jeszcze skórzany mieczek jakiś miałeś za łóżkiem.
pięćset doświadczenia. To lubimy prawie, prawie pięćset. Nie no, musimy tutaj, wiecie, jeszcze kopać, żeby spróbować jak najwięcej doświadczenia zdobyć. Mam nadzieję, że samo złoto mi nie będzie potrzebne, jeśli o to chodzi. I ty stary draniu. Dobra. Dobra, nic nie zostało. Możemy kopać dalej. On strasznie wiercący jest. Oni tak chyba specjalnie go zrobili, żeby tak latał, latał we wszystkie strony, żeby nam utrudnić to zadanie. Dobra, zaczyna iść. Jeszcze możemy kopnąć za dwa, trzy razy. Ostatni raz i uciekamy. Uciekamy. Nie złapiesz nas. O nie. Dobra, będzie go stąd widać? Chyba tak, chociaż nie widzę go. Ale może się uda wykopać tą jedną bryłkę. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. No. Dobra, nic nie zostało, zapiszmy się. I teraz gdzie on idzie? Idzie, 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 idzie. <laughs> Po prostu jakieś czyste szaleństwo, nie? Ale chyba będę musiał to zrobić jeszcze poza odcineczkiem, bo w zasadzie może ten tak się pobawimy na tym odcineczku, taką zabawę zrobimy. No bo już powiedzmy... I jakbym chciał się trochę odsunąć, bo ja tu nic nie widzę, chłopaki. Dobra, nic nie zostało. On sobie stoi. Yy... Uda się? Nie widzę go. Idzie. A stąd skoczę? Nie wskoczę. Nie zagadasz mnie, prawda? Jak jestem tutaj. Nie. Nie. Dobra, musimy po prostu przeczekać go. Nie, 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 nie. Ty sobie tam stój. Idź sobie. My będziemy kopać dalej. Dobrze, dobrze, chłopie. Idź sobie, idź sobie, idź sobie.
Dobra, udało się. Może się uda jeszcze jedną wykopać, zanim on przyjdzie, chociaż no, nie widzę go za plecami. To jest najgorsze, że nie mogę obrócić za... O nie! O nie, rzucili się już. Tu już widział i ten, i tamten. No dobra, chyba za bardzo nie oskubiemy ich, ale mamy jeszcze czterdzieści bryłek. To co, tu uda się wykopać tą bryłkę? Uderz mocno. Dobra, mamy to. Dobra, to jak tu nie mogę, bo on tutaj stoi, to którą będę mógł? Może tamtą bardziej przy wyjściu będę mógł jeszcze pokopać? Idź sobie, chłopie. Nie będziemy bardzo ryzykować, jeśli o to chodzi. Chłopie, nawet nie próbuj mnie tu przyłapać. Może to się uda? Nie no, opłacalny biznes, jeśli chodzi o kopanie. Zwłaszcza, że sporo wpada tych bryłek. Yy... Czekaj, ten na dole się rzuca. Tak, ten na dole się rzuca najgorzej. Dobra, to chyba sobie damy siana po prostu i, i wymienimy to, co mamy, bo skoro ten się rzuca, nie widział nas, ale słyszał, że kopiemy. Tamten z kolei pilnuje bryłek złota na górze, kuferków wszystkich. <laughs> Ale dobra, może wpadnie nam teraz nawet poziom, jeśli o to chodzi. Justyn. No, byłbym w stanie nawet tamtemu gościowi zapłacić, jeśli o to chodzi, ale z drugiej strony on będzie wyzyskiwał od nas coraz pewnie więcej i więcej i przydałoby się go pobić.
Mam dla...
Mamy pięćset pięćdziesiąt sztuk złota, że tak powiem, to całkiem fajna ilość. Tylko tak, tamten nas pewnie sklepie. Mm. Niebezpiecznie jest nosić tyle bryłek złota. Ale dobra, moglibyśmy spróbować z kimś jeszcze pogadać, jak jest noc. Może ktoś nam by tu coś powiedział.
Chociaż tak ciężko powiedzieć. Nie weszliśmy do karczmy, więc nie powinien nam nikt się czepiać, nie? Mamy trzeci poziom. Moglibyśmy spróbować się na jedno polowanie pójść, bo już umiemy robić te wszystkie czary mary, zbierać trofea, więc ten dolok by mógł nas zabrać na jakieś polowanie. Brzmi jak dobry plan. Wiecie, o co chodzi. Także chyba pójdziemy sobie już w kolejnym odcinku na polowanie. Zatem wam dziękuję. Trochę był nudny i taki, no, trochę złodziejski, ale się udało. Także do zobaczenia w kolejnym. Cześć, pa pa.